To jest realizacja wieloletnich postulatów społeczności L G B T, społeczności, która od lat walczyła o to, żeby jakaś zmiana w prawie się dokonała. Dziś Rada Ministrów przyjęła projekt ustawy o statusie osoby najbliższej w związku i umowy o wspólnym pożyciu. To umowa cywilnoprawna, która daje ochronę prawną osób żyjących w związkach jednopłciowych, ale także ochronę prawną dla par hetero, które żyją w rodzinach zrekonstruowanych, rodzinach patchworkowych, które z jakiegoś powodu na małżeństwo się nie zdecydowały. Ta umowa cywilnoprawna to jest naprawdę milowy krok w kierunku równości, w kierunku ochrony prawnej osób żyjących w związkach jednopłciowych. Ustawa o statusie osoby najbliższej w związku to jest nie tylko realizacja konstytucyjnego prawa do równości, równego traktowania i niedyskryminacji, ale także artykułu siódmego umowy koalicyjnej. Co jest w tej ustawie? Umowa cywilnoprawna zawierana u notariusza, tam podpisywana, ale rejestrowana w Urzędzie Stanu Cywilnego, wspólność majątkowa, możliwość wspólnego rozliczania, zwolnienie od podatku od spadków i darowizn, ale także prawo do mieszkania, dostęp do informacji medycznej, pełnomocnictwa w zakresie spraw codziennych, spraw życiowych, testamentowe dziedziczenie. Ustawa wprowadzająca, duża ustawa, kilkusetstronicowa, daje także takie uprawnienia, których też dzisiaj nie ma i nie można uzyskać, a które są bardzo potrzebne, szczególnie osobom L G B T, parom, które dzisiaj żyją w związkach nieformalnych i to jest między innymi chociażby ubezpieczenie zdrowotne czy właśnie renty rodzinne. Wiele lat czekaliśmy na ustawę, dla której będzie większość w Sejmie. Dzisiaj jesteśmy przekonani, że ta ustawa skonsultowana z kolegami, koleżankami z koalicji, ale przede wszystkim ustawa, która nie wydarzyłaby się, gdyby lewicy w tym rządzie nie było.